Hej, hej! Przed Wami przedpremierowa recenzja książeczki Nasze małe okrucieństwa Liz Nugent i pozycja jest od wydawnictwa Wielka Litera, a premierę książeczka będzie miała dopiero dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I co mogę o niej powiedzieć? No tyle, że każda rodzina ma swoje tajemnice, jednak ta z książki chyba przewyższa wszystkich o setki brudnych sekretów. Przeczytacie tu o matce karierowiczce, która swoje dobro zawsze stawiała na pierwszym poziomie, na pierwszym miejscu i migrena potrafiła trwać kilka dni, szczególnie wychodziła ze swojego pokoju. Jednak wszelka komunikacja z fanami zawsze sprawiała, że cudem ozdrowiała. Jest postacią troszkę negatywną, frapującą, z wiecznymi myślami o własnej karierze, jednak i ją też tutaj spotka krzywda. Ojciec będzie ukazany jako domowy pantoflarz, chociaż w prawdziwym życiu byłby ideałem każdej kobiety. Oj, ja bym takiego chciała. <laughs> Wszystkie wydarzenia poznamy z perspektywy jednego z ich dzieci, zaczynając oczywiście od czasu, w którym jest nastolatkiem, po dorosłego mężczyznę już z własną rodziną. Ogólnym problemem będzie tutaj roztrząsanie śmierci jednego z braci, a później rozłożenie tego na czynniki pierwsze właśnie z rozpisaniem na lata, w których co się działo, zanim do tego doszło. A uwierzcie mi, że jest tu o czym czytać. Każdy z braci jest inny. Jeden, powiedziałabym, chory psychicznie, drugi syndromem takiego nadopiekuńczego dzieciaka, na którego wszyscy mogą liczyć, który zawsze znajdzie jakąś tam dobrą radę, który zawsze pocieszy i który wydaje się, że jest starszy niż w zupełności. No i ten trzeci, który właśnie opisuje wszystkie wydarzenia. No i on był chyba najgorszy, gdyż zdradzał małżonkę, a my poznamy te kobiety w czasie, kiedy właśnie do tych zdrad dochodziło. Taki z niego lowelasowy cwaniaczek, cukiereczek, który, wiecie, opisuje nawet swoje grzeszne myśli. O scenach seksu wysławia się dość grzecznie, choć jego sposób wypowiedzi jest taki, no, dosyć prostacki. Oczywiście to nie koniec bohaterów, a uwierzcie mi, że każdy, który się tutaj pojawi, ma zadanie do spełnienia i wciąż się właśnie o nich tutaj nadmienia. Zatem nie pojawiają się i nie giną. Oni jeszcze gdzieś tam muszą później być potrzebni. No i tak, ktoś tu jednak kogoś zabił. Aby dowiedzieć się kto, trzeba poznać całą historię, gdyż nie da się nam przeczytać rozwiązania na końcu książki, bo wiecie, no, no zajrzycie na dwie ostatnie strony i będziecie wiedzieć o tej książce wszystko. Nie. Będziecie tylko wiedzieć, kto zabił. A żeby się dowiedzieć dlaczego i jakie chore relacje w to wszystko wchodziły, no musicie jednak przeczytać całość. Ta książka ukazuje, że świrem można być w każdym wcieleniu, tylko może i na inny sposób. Fabuła bardzo, ale naprawdę bardzo wciąga, bo jest pisany jakby taki, wiecie, pamiętnik, gdzie dowiadujemy się właśnie o wszystkich mrocznych tajemnicach, o zakazanych myślach, o takiej scenerii, o której nawet wam się nie śniło.
No i wasze nastawienie do bohaterów, a przynajmniej tak miałam, będzie się tutaj zmieniało wraz, wraz właśnie ze scenarią, bo będą takie momenty, kiedy te negatywne postacie będą ukazane jako pozytywne i dosłownie odwrotnie. Także raz będziemy kogoś nienawidzieć, później nam będzie tego kogoś szkoda, potem będziemy mu współczuć i na koniec no, będziemy mieli go dosyć. Także no, wszystko się tutaj zmienia, nie da się ich charakterem jakoś tak ogólnie określić i zamknąć w tej jednej rubryce. No ktoś tu jednak umrze, to wiem na pewno. Ciekawi mnie, czy sami dobrze obstawiacie tutaj kto, no i oczywiście czym zawinił. A uwierzcie mi, uwierzcie, że winny tu mógł być każdy. Każdy miał coś do ukrycia, każdy miał jakieś ale do każdego. Także taka książeczka fajna w formie ploteczków też troszeczkę, więc bardzo mi się spodobało, ale tak to to taki rasowy thriller psychologiczny, naprawdę trzeba się w niego wgryźć. Także ja ze swojej strony bardzo, ale to bardzo Wam ją polecam, gdyż naprawdę przez całą książkę się podniecałam, czytałam, czytałam i byłam taka wściekła, jak ktoś mi tylko miał przerwać, bo tu wiecie, każdy wątek niby się kończy, niby zaczyna następny, ale my ciągle jesteśmy ciekawi, co tu się takiego wydarzy. Także czekajcie, dziesiątego sierpnia już niebawem, a ja już Was po nią zachęcam. I do usłyszenia. Pa, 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 pa.